Multiboard jest platformą udostępniania i uruchamiania elektronicznych gier planszowych na połączonych ze sobą urządzeniach mobilnych. Wygląda to mniej więcej tak, że bierzemy tablety między 1 a 4, kładziemy obok siebie i takie połączone tablety tworzą jedną dużą interaktywną planszę do gry. Czyli stają się takim środowiskiem dla gry dla wielu graczy i dzięki temu możemy grać naprawdę razem. Z kolei możemy też skorzystać ze smartfonów i na takim smartfonie możemy najprościej rzucić elektroniczną kostką, ale też na przykład przeglądać różnego rodzaju informacje z gry, takie jak magiczne karty, w tym takie, których inni gracze nie powinni widzieć. I tutaj są właśnie te nasze sekretne informacje.
Od samego początku powstania grupy stworzyliśmy grupę na swoim uniwersytecie. Nasz mentor bardzo zachęcał nas do wzięcia udziału w Imagine Cup. Niestety wcześniej nie było żadnego pomysłu, jednak w tym roku udało się coś wymyślić, no i przyjechaliśmy.
Zdarza nam się też grać w takie tradycyjne gry planszowe i się świetnie z tym bawimy, więc dlaczego nie przenieść by takich gier na taką elektroniczną wersję, która będzie w pełni mobilna, dostępna na naszych urządzeniach zawsze i wszędzie. I tak właśnie tutaj powstał Multiboard, który to został zgłoszony do konkursu Imagine Cup, gdzie szczęśliwie udało nam się zająć miejsce finałowe i dzięki temu możemy zaprezentować nasz projekt na świecie.